Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do takich króciutkich pierwszych wrażeń dotyczących użytkowania iPhone'a SE. Tak więc serdecznie zapraszam. Powiedzmy sobie króciutko na temat wyglądu i wykonania samego urządzenia. No i iPhone SE jest to dosyć dobrze znana konstrukcja po modelach takich jak 5 lub 5S. Mamy tutaj bryłę o tych samych wymiarach i generalnie sam telefon prezentuje się również identycznie. Jedyny znaczek tutaj na dole mamy SE, który sugeruje nam fakt tego, że jest właśnie to iPhone SE, a nie na przykład 5S. No i tak to by się mniej więcej prezentowało. Z tyłu mamy aluminium oraz tutaj szklane wstawki, w których mamy aparat i antenę. Po bokach mamy tutaj takie przyciski jak regulacja głośności oraz taki pstryczek do wyciszania po prostu dźwięku. U góry znajdujemy standardowy przycisk tutaj Power. Na tej krawędzi mamy jedynie slot kart nano SIM. Jak to zawsze w iPhone'ach, oczywiście nie mamy tutaj slotu na karty pamięci. No i tak się prezentuje przód. Mamy tutaj przycisk Touch ID. Jest to Touch ID pierwszej generacji, więc nie jest to najszybszy skaner linii papilarnych na rynku, ale działa on dosyć tutaj poprawnie, nie można się tutaj do tego za bardzo po prostu przyczepić. No i na dole mamy standardowo złącze mini jack, co już w iPhone'ach jest takim czymś wyjątkowym, bo jak wiemy od 7 już tego mini jacka zabrakło. Mikrofon, głośnik oraz złącze Lightning do ładowania samego akumulatora w naszym telefonie. Teraz przejdźmy sobie szybciutko do tematu specyfikacji. No i specyfikacja jest generalnie bliźniaczo podobna do tego, jaką mieliśmy w iPhone'ie 6S. Mamy tutaj procesor A9, jest to dwurdzeniowy procesor, znany oczywiście z iPhone'a 6S. Mamy 2 GB pamięci operacyjnej RAM, czyli tak samo, no i w zależności od wersji od 16 do nawet 128 GB pamięci wbudowanej na nasze dane. Przejdźmy sobie może jeszcze do samego ekranu. Mamy tutaj 4-calowy ekran. Jest on o rozdzielczości 1136 pikseli na 640 pikseli. No i zagęszczenie pikseli na cal wynosi standardowe 326 punktów na cal, jak to generalnie bywa w iPhone'ach. Bateria jest to 1642 mAh. Jest ona troszeczkę powiększona w stosunku do 5S, tak więc te wyniki na baterii tutaj będą też po prostu stosunkowo lepsze. No i domyślnie zainstalowany był tutaj iOS w wersji 9. Na chwilę obecną znajduje się tutaj iOS w wersji 12. Aparat z tyłu jest to 12 megapikseli, jest to ta sama matryca, którą znamy po prostu z iPhone'a 6S.
Światło przysłony w samym aparacie jest to 2.2, tak więc nie jest to już najjaśniejszy obiektyw, ale co warto zaznaczyć, mamy tutaj nagrywanie filmów w rozdzielczości 4K przy 30 klatkach na sekundę, Full HD przy 60 oraz mamy zwolnione tempo. Aparat przedni jest to w stosunku do iPhone'a 6s jest to gorsza jednostka, mamy tutaj 1,2 megapiksela, tak więc no nie jest to też zbyt porywająca jednostka i na pewno jakichś bardzo dobrych zdjęć typu selfie tutaj z nim nie zrobimy. Samo działanie telefonu można ocenić na naprawdę dosyć dobry stan. Tutaj wszystko chodzi generalnie dosyć płynnie. Widać, że ten procesor z 2015 roku jeszcze daje radę. Oczywiście nie możemy tutaj równać wydajności tego iPhone'a do modeli takich jak iPhone powiedzmy 10 czy 10s, ale myślę, że spokojnie jak na ten telefon ta wydajność jest zadowalająca i myślę, że powinna ona każdemu wystarczyć do takich aplikacji jak Facebook, Snapchat, YouTube, Instagram. Myślę, że jest ona po prostu odpowiednia. No i też możemy pograć w takie gry, jak widzicie tutaj mamy Fortnite, czy tego różne rodzaje tutaj jakieś dodatkowe gierki, jak możecie teraz to zauważyć. Tak więc da się bez problemu na tym telefonie pograć. No i oczywiście może nie będzie to zbyt komfortowe przez fakt, że mamy tutaj 4-calowy ekran, ale właśnie to była idea tego telefonu, żeby ten ekran właśnie był w takim kompaktowym rozmiarze, żeby ten telefon po prostu był odpowiedni dla tych użytkowników, którzy po prostu nie chcą mieć jakiegoś dużego telefonu typu takiego 5,5 cala, czy nawet większego, jak na przykład ja posiadam, wiecie, jak ja posiadam Galaxy Note 4, który no jednak swoimi rozmiarami jest dużo większy od tego iPhone'a. Mam tutaj, mogę Wam pokazać, mam tutaj iPada, więc mogę Wam porównać wielkość tych dwóch urządzeń. No i jak widzicie, iPad nawet nie mieści mi się w kadrze. Tak więc iPad ma tutaj standardowy rozmiar 9,7 cala, no i tutaj macie 4-calowego iPhone'a, możecie sobie to tutaj między innymi porównać. Więc jeśli chodzi o iOS, myślę, że jest to taka też dosyć standardowa kwestia w każdym telefonie lub iPadzie, tak więc wygląda on tutaj w zasadzie identycznie, tak więc tutaj nie mamy się czego doszukiwać. A jeśli chodzi o takie dodatkową, co trzeba, o czym trzeba wspomnieć, no to fakt tego, że nie mamy tutaj 3D Touch, który został zaimplementowany w iPhone'a 6s, czyli nie możemy sobie po prostu przycisnąć na dany element ekranu, żeby sobie wybudzić jakiegoś menu. Jednakże istnieje takie coś jak na przykład takie przytrzymanie przy jasności, żebyśmy mogli sobie ją zwiększyć lub żebyśmy mogli włączyć Night Shift lub przy głośności, żebyśmy mogli ją sobie zmienić. Jednakże nie jest to to, nie mamy tutaj takiej wibracji charakterystycznej. No i tak to się mniej więcej prezentuje. Tutaj mamy wszelkiego rodzaju przełączniki, również standardowe jak dla systemu iOS.
Bateria pozwala na taki jeden średnio intensywny dzień pracy z urządzeniem przy przeglądaniu portali społecznościowych oraz przy korzystaniu z internetu. Myślę, że tak spokojnie od rana do wieczora możemy na tej baterii być o nią spokojni, że po prostu wytrzyma nam ona po prostu ten dzień pracy. Jeśli miałbym wspomnieć o takich plusach i minusach samego telefonu, no to do plusów na pewno muszę zaliczyć cenę, jaką przyjdzie nam zapłacić za ten telefon, bo nie jest ona po prostu zbyt wygórowana. Oczywiście rozmiar samego ekranu, bo wielu osobom on może odpowiadać przez to, że smartfon jest czterocalowy. Dodatkowo myślę, że sam aparat też jest w tej cenie jedną z lepszych jednostek. Mamy tutaj filmy w 4K lub w 60 klatkach, tak więc jest to naprawdę dosyć fajna sprawa. No i dodatkowo sama bateria, która niewątpliwie jest też dobrym powodem, żeby wybrać ten telefon, bo spokojnie wytrzyma nam ona cały dzień dosyć intensywnego użytkowania. No i sama waga telefonu, przez to, że jest on poręczny, no to i nie jest on ciężki, waży on zaledwie 113 gramów, no i bardzo fajnie, kompaktowo leży nam w dłoniach, przez co jego obsługa jest naprawdę wygodna. No i do takich minusów musiałbym na pewno zaliczyć przedni aparat, przez to, że ma on rozdzielczość tylko 1,2 megapiksela. No i niestety te zdjęcia typu selfie mogą nie wychodzić zbyt po prostu dobre. No i jako taki drugi minus na pewno mógłbym zaliczyć brak obsługi 3D Touch, czyli po prostu tego, co mieliśmy w iPhone'ie 6S. No i czytnik linii papilarnych pierwszej generacji, przez co ten odczyt palca nie jest po prostu tak szybki jak na przykład w iPhone'ie 6S lub 7, tak więc tak by się to mniej więcej prezentowało. No i pytanie końcowe, czy ten smartfon jest opłacalny i czy warto go po prostu kupić w 2019 roku. No i szczerze Wam powiem, że myślę, że jest to jeszcze taka dobra opcja na przynajmniej rok użytkowania. Telefon powinien dostać wsparcie do iOS-a wersji 13, tak więc myślę, że spokojnie moglibyśmy go sobie tak spokojnie przez rok użytkować. No i dodatkowo ta wydajność jeszcze tutaj pozostaje na zadowalającym poziomie. Z aparatów można być zadowolonych, z baterii również. Myślę, że ten telefon naprawdę znajdzie duże grono odbiorców. Przechodząc do ceny samego urządzenia, jeśli mówimy o nowej sztuce, możemy ją dorwać nawet w okolicach 1000-1100 zł, tak więc myślę, że jest to taka już dosyć dobra cena i jest ona akceptowalna. Więc myślę, że to by było wszystko w tych króciutkich pierwszych wrażeniach. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrypcji kanału. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć!